Witajcie moje drogie matsmerficzki, witajcie serdecznie w odcinku dotyczącym brył, a dokładniej powiemy sobie w tym odcinku o bryłach, a konkretniej o kuli. Bryły obrotowe, a dokładniej kula nagrana i oczywiście już na kanale znajdziecie na pewno i stożek, i walec, więc nadszedł czas oczywiście na kulę. Kula chyba powiedziałbym, że jest najprostsza, jeżeli chodzi o bryły obrotowe, dlatego że tam jest najmniej wzorów, najmniej dziwnych zadań może się pojawić właśnie w związku z bryłami obrotowymi, w związku z kulą. Także słuchajcie, ja na początku wypiszę Wam wzorki, które są niezbędne, jeżeli chodzi o kulę. Wy w tym czasie oczywiście zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Zostawcie łapkę w górę, no i oczywiście ustawcie sobie dzwoneczek, żeby żaden ciekawy film Was nie ominął. A pamiętajcie, że bryły obrotowe to jest temat, który na 100% pojawi się na maturze w tym roku, więc słuchajcie, nie omińcie tego tematu, on jest bardzo ważny, a zarazem bardzo łatwy, więc musicie po prostu sobie go ogarnąć, żeby zdobyć no, punkty za darmo, żeby były, słuchajcie. No więc tak, jak wygląda nasza kula? Oczywiście jest to bryła obrotowa, no bo jeżeli będziemy obracać sobie koło, no to powstanie nam kula, słuchajcie. Ja postaram się jakoś to ładnie namalować. Cyk, tutaj mamy oczywiście promień, no i w środku jedziemy sobie z kołem, zobaczcie, ładnie to wyjdzie. No pięknie to wyszło, prawda, że pięknie to wyszło? Tu jest oczywiście nasz promień, walniemy go sobie na niebiesko, żeby ładnie tutaj nam błyszczał. No i teraz oczywiście wzory, które musicie znać. Pole całkowite naszej kuli to jest 4 razy pi razy r do potęgi drugiej. Natomiast jeżeli chodzi o objętość, to objętość liczymy jako 4 trzecie razy pi razy r do potęgi trzeciej, czyli 4 trzecie pi r do trzeciej. Pamiętajcie, że pole ma jednostkę kwadratową, natomiast objętości są w jednostkach sześciennych. To może Wam oczywiście się przydać. Czy coś muszę Wam więcej powiedzieć, jeżeli chodzi o kulę? Szczerze mówiąc, no raczej nie wydaje mi się, więc to powinno Wam w zupełności wystarczyć. No i lecimy, słuchajcie, sobie w zadania. Mamy obliczyć objętość oraz pole powierzchni całkowitej kuli o promieniu 4 cm. No więc tutaj takie zadanie, słuchajcie, na rozruszanie się, czyli mamy podany promień i chodzi o to, żebyśmy policzyli pole całkowite i objętość, czyli po prostu podstawili sobie do wzorku. No więc przed chwilą napisaliśmy sobie, że pole całkowite to jest 4 razy pi razy r do potęgi drugiej, więc mamy, zobaczcie, 4 razy pi razy 4 do potęgi drugiej. No więc mnożymy sobie 4 do potęgi drugiej, to będzie 16, 16 razy 4 to będzie 64 pi. No i oczywiście, jeżeli mamy jednostkę, to dodajmy centymetry kwadratowe. Natomiast jeżeli chodzi o objętość, to mieliśmy 4 trzecie razy pi razy r do potęgi trzeciej, czyli zobaczcie, mamy 4 trzecie razy pi razy promień, czyli r do potęgi trzeciej. No więc mamy tak, 4 trzecie razy pi, no i razy 4 do potęgi trzeciej, czyli 4 razy 4 to 16, razy 4 to 64, my to już wiemy. No i tutaj mamy oczywiście centymetry sześcienne, czyli nasza objętość równa się, no i teraz pozostaje nam jeszcze pomnożyć 4 razy 64. Oczywiście macie kalkulator, więc korzystajcie. Natomiast w pamięci tak licząc 4 razy 60 to jest 240, 4 razy 4 to 16, to będzie jakieś na oko 256 trzecich pi i jeszcze centymetry sześcienne. Taka jest objętość naszej kuli, słuchajcie, o promieniu 4 cm. Teraz troszeczkę ciekawiej będzie. Mamy 5 kulek o promieniu 3 decymetry, czyli mamy promień 3 decymetry i mamy M kulek o promieniu 2 decymetry, czyli napiszę R małe, 2 decymetry. Tutaj mamy 5 takich kulek, a tutaj mamy M kulek, czyli nie wiemy, ile jest takich kulek. No to będzie ciekawie się działo, słuchajcie. No i teraz co my wiemy? Wiemy, że przetopiliśmy te ileś tam kulek w jedną kulę o powierzchni 196 decymetrów kwadratowych. Czyli wiemy, jaka jest powierzchnia, czyli możemy sobie napisać, że pole całkowite naszej dużej kuli to jest 196 pi decymetry kwadratowe, a to jest nic innego, jak pisaliśmy sobie wcześniej, że to jest 4 pi r do potęgi drugiej, prawda? Czyli zobaczcie, pi nam się redukuje, więc zostaje nam 4r kwadrat równa się 196. Jak podzielimy sobie przez 4, to będziemy mieli r kwadrat równa się, no i teraz pytanie, ile to jest? 196 podzielić na 4, na moje jako jakieś 49, słuchajcie, ale pamiętajcie, że możecie sobie skorzystać z kalkulatora. Ja na przykład wezmę sobie szybciusieńko w telefoniku, policzę, żeby nie było, aczkolwiek raczej nie powinienem mieć wątpliwości, że tak jest. 196 podzielić przez 4, uwaga, 49. No i teraz słuchajcie sobie to pierwiastkujemy i będziemy mieli, że nasz promień wynosi 7 decymetrów. Czyli to jest promień mojej nowej kuli. A po co w ogóle mi ten promień, słuchajcie, tej kuli? Ponieważ jeżeli przetapiamy sobie te kuleczki, to nie jest tak, że pole całkowite tej nowej kulki będzie sumą pól całkowitych wcześniejszej, tylko musimy przejść, słuchajcie sobie, na objętości, bo jeżeli przetapiamy, no to objętości będą takie same, prawda? Czyli musimy sobie policzyć objętość tej dużej kulki, to będzie 4 trzecie razy pi razy r do potęgi trzeciej, czyli 7 do potęgi trzeciej. No Jezu, słuchajcie, no przy takich liczbach wybaczcie, ale nie będę liczył tego pod kreską, bo nie mam takim tylu miejsca, że tak powiem. Mam 7 do potęgi trzeciej i jeszcze muszę to pomnożyć przez 4, czyli mam 1372 trzecie.
Czy to się podzieli przez 3? No nie podzieli się przez 3. 1372 trzecie pi. O, i to jest objętość mojej tej jednej dużej kulki. I teraz, a, ile kulek było promieniu 2 decymetry? W sumie nie doczytałem polecenia, no dosyć istotne. No więc teraz policzę sobie objętość tej kulek mniejszych, czyli znaczy tych większych, tam gdzie promień był 3 decymetry, czyli to jest 4 trzecie razy pi razy r do potęgi trzeciej, czyli mam 3 razy 3 to 27, wróć, 3 razy 3, 9 razy 3, 27. Mógłbym teoretycznie skrócić tą trójkę, ale wiecie co, ja tak po prostu, tak idąc daleko myśląc, zakładam, że te trójeczki w mianownikach mi się skrócą, więc ja tutaj redukować nic wcześniej nie będę, tylko sobie pomnożę. Ile to jest, słuchajcie, 27 razy 4, to mamy 108 trzecich pi, a tych kulek, słuchajcie, mniejszych to jest 4 trzecie razy pi razy 2 do potęgi trzeciej. 2 razy 2 to 4 razy 2 to jest 8, 8 razy 4 to jest 32 trzecie pi. I teraz słuchajcie, zapiszę jedno bardzo ważne równanie, a mianowicie, że suma objętości kulek tych mniejszych jest równa objętości tej kulki dużej, która powstała nam po przetopieniu. Czyli zobaczcie, 5 kulek o promieniu 3, czyli 5 razy 108 trzecich pi, dodać m kulek, nie wiem ile ich było, razy 32 trzecie pi, równa się z 1372 trzecie pi. No i ja już z marszu, słuchajcie, mogę w ogóle, zobaczcie, skrócę to tak, mogę skrócić sobie zarówno trójeczkę, jak i pi, trójeczkę razy pi, trójeczkę razy pi, no bo pomnożyłem sobie, dajmy to przez 3 i podzieliłem przez pi, tak? No i co mi zostaje? 5 razy 108, 5 razy 108, czyli to będzie pewnie jakieś 540 dokładnie, czyli mamy, zobaczcie, 540 dodać 32m równa się 1372. Przerzucam sobie 540 na drugą stronę, czyli robię minus 540, 1372 minus 540 to jest 832. To jest 832, czyli 32m równa się 832. No i teraz musimy podzielić przez 32, bo to stoi przy m i będę miał m równa się 832 przez 32 to jest 26, słuchajcie, i ja wiem, że było 26 tych kulek po prostu mniejszych. Także widzicie, zadanie nie jest trudne, ale troszeczkę wymaga liczenia. Wiedząc, że objętość kuli K1 jest 64 razy większa od objętości kuli K2, mamy obliczyć stosunek promieni oraz pól powierzchni obu tych figur, obu tych kul. O Boże. No więc tak, zobaczcie, ja podzielę sobie przez VK2 i będę miał, że VK1 przez VK2 równa się 64. No, V to są nasze objętości, prawda? Czyli zobaczcie, to są 4 trzecie pi r do trzeciej przez 4 trzecie pi r małe weźmy sobie do trzeciej i to jest 64. Zobaczcie, 4 trzecie pi, 4 trzecie pi nam się redukuje i zostaje nam r do trzeciej przez r do trzeciej, prawda? Czyli ja mógłbym napisać, że to jest duże r przez małe r do potęgi trzeciej i to jest 64. Więc jeżeli chcę obliczyć stosunek promieni, to muszę zrobić pierwiastek trzeciego stopnia i będę miał, że r przez r to jest pierwiastek trzeciego stopnia z 64, czyli po prostu 4. I to jest stosunek naszych promieni. No więc nie wiem, czy zwróciliście uwagę, właśnie ja to zawsze powtarzam, że jeżeli mamy na przykład, w tym przypadku akurat kula i mamy promienie, wiemy, że stosunek promieni jest 4, stosunek pól, słuchajcie, będzie, czyli to 4 to jest jakiś tam K, czyli ta nasza skala, stosunek promieni to jest zawsze, stosunek pól, przepraszam, to jest zawsze K kwadrat, a stosunek objętości to jest K do trzeciej, co zobaczcie, nam się zgadza, bo żeby policzyć, ile jest stosunek promieni, musieliśmy zrobić pierwiastek trzeciego stopnia, więc idąc w drugą stronę, jak podniesiemy sobie 4 do potęgi trzeciej, to będzie 64 i to jest stosunek objętości. No więc jeżeli chcemy policzyć stosunek pól, czyli pole całkowite pierwszej kuli do pola całkowitego drugiej kuli, to będzie po prostu k do kwadratu, czyli 4 do kwadratu, czyli po prostu 16. To jest proste zadanie, ale trzeba pamiętać o tych zależnościach. Objętości dwóch kul różnią się o 876 pi decymetrów sześciennych, natomiast ich promienie o 3 decymetry. Oblicz promienie tych kul oraz pole powierzchni całkowitej mniejszej kuli. O, wydaje mi się, że tu będzie troszeczkę do liczenia, słuchajcie. No więc mamy tak. Wiemy, że promienie różnią się o 3 decymetry, czyli weźmy sobie, że R duże, czyli promień tej większej, to będzie R małe dodać 3. No i widać, że jak widzicie, to promienie różnią się o 3, prawda? Czyli promień większej to jest mniejszej plus 3, oczywiście te decymetry. No i teraz objętości. Objętość kuli większej minus objętość kuli mniejszej to jest 876 pi decymetrów oczywiście sześciennych. No i teraz tak, objętość kuli liczymy jako 4 trzecie razy pi i tej większej to będzie r do trzeciej minus 4 trzecie pi r małe do potęgi trzeciej i to jest 876 pi. No i teraz możemy, słuchajcie, pi sobie wszędzie skrócić, zobaczcie. I w sumie to mógłbym pomnożyć razy 3 czwarte, żeby pozbyć się tego 3 czwarte. I będę miał r do trzeciej minus małe r do trzeciej równa się. No i teraz zobaczcie, 876 Podzielę sobie przez 4, prawda? I pomnożę sobie przez 3. I mam 657. No i teraz nie pozostaje mi nic innego, jak pod duże R podstawię sobie, słuchajcie, małe r plus 3 do potęgi trzeciej minus r do trzeciej równa się 657. No i tutaj kłania się wzór skróconego mnożenia. Ja może go Wam zapiszę. Jeżeli mam a plus b do potęgi trzeciej, to jest pierwszy element do potęgi trzeciej, dodać 3 razy a do drugiej razy b, dodać 3 razy a razy b do drugiej i dodać b do potęgi trzeciej. To jest wzór, który musimy, słuchajcie, tutaj zastosować. Więc tak, pierwszy element do trzeciej, dodać 3 razy pierwszy element do drugiej razy drugi element, dodać 3 razy pierwszy element razy drugi do potęgi drugiej, no 3 do kwadratu to jest oczywiście 9, i dodać r drugi element do trzeciej, czyli 3 do trzeciej, czyli 27. Minus r do trzeciej i równa się 657. Zobaczcie, r do trzeciej mi się pięknie redukuje. I co mi zostaje? 3 razy 3, czyli 9r kwadrat, dodać 3 razy 9, to jest 27r. I teraz tak, mam 27 i mógłbym teoretycznie od razu 657 przenieść na drugą stronę i miałbym minus 630 równa się 0. Ja tutaj, żeby ta delta nie była zbyt wielka, podzieliłbym przez 9. Zobaczmy, czy nam się to opłaca. To będzie r kwadrat, dodać 3r. No ile to jest 630 przez 9? No 63 to jest 9 razy 7. Czyli jak podzielę przez 9, to będę miał 70 i to się równa 0. No i tu słuchajcie, liczymy sobie deltę jako b kwadrat minus 4 razy a razy c. A c jest minus 70. Czyli to się równa 9 do kwadratu, wróć, ja tutaj napisałem 9 do kwadratu, a ja już miałem na myśli, że ja już to podniosłem sobie do kwadratu, bo 3 do kwadratu to jest 9. Czyli mam 4 razy 70 to jest 280 plus 9, czyli 289. No przejdę sobie, słuchajcie, tutaj pierwiastek z delty, czyli pierwiastek z 289 to jest piękne 17. No i liczymy sobie R1 jako minus b, minus pierwiastek z delty przez 2a. No ale zobaczcie, mój promień raczej nie może być na minusie, prawda? A to wychodzi minus 10, no więc to jest sprzeczne. Więc liczymy sobie R2 jako minus b plus pierwiastek z delty przez 2a. Czyli mam 17 minus 3, co daje nam 14, 14 przez 2 daje nam oczywiście 7. Dzięki temu, słuchajcie, znam promień małe r, czyli promień tego mniejszego tej mniejszej kuli. A my mamy policzyć pole powierzchni całkowitej mniejszej kuli. No więc skoro mamy policzyć pole całkowite mniejszej, to pole to było 4 razy pi razy r do potęgi drugiej, ponieważ mniejszej to napiszę małe r, czyli to się równa 4 razy pi razy r do drugiej, czyli razy 49. No i teraz 4 razy 40 to 160 i 4 razy 9, no to 196, jak nic będzie 196 pi. No i tutaj oczywiście jednostka decymetry kwadratowe. Zgadza się? No chyba się zgadza. Gdyby wyszło Wam inaczej, to oczywiście piszcie w komentarzach. Kula o promieniu 41 została przecięta płaszczyzną w odległości 9 decymetrów od środka kuli. Wyznacz pole tego przekroju. No dobrze, słuchajcie, walnijmy se kulę. Pyk. Tutaj jest mniej więcej środek. Tu jest mój promień, prawda? Może ja tu cyknę. O, pykło, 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 słuchajcie. O, no prawie pykło. A uda mi się to przenieść? Jestem bardzo ciekawy, czy mi się to uda przenieść. Tak myślałem, że jak ja przeniosę, to będę przenosił razem z polem. A dobra, nie jest źle. Nie jest źle, wręcz bym powiedział, jest bardzo dobrze. No więc kula o promieniu 41, czyli tutaj mamy promień, który wynosi 41, przecięto płaszczyzną w odległości 9 decymetrów. No więc w odległości 9 decymetrów, słuchajcie. No więc według mnie ta odległość 9 decymetrów, załóżmy sobie, to jest tu. I no krzywo jakoś, no. Dobra, zrobię po swojemu bez. O. Tu jest 9 decymetrów, to jest ta odległość. I przecięto to płaszczyzną, no to zobaczcie, no jak ja przetnę płaszczyzną, przecież no to będziemy mieli o coś takiego, prawda? O, pięknie teraz mi wyszło. I tu jest mój, słuchajcie, promień. O, i teraz połączę sobie to, słuchajcie, jeszcze o tak, w ten sposób. Bo to czerwone, zobaczcie, to co teraz zrobiłem, to jest to samo, co to czerwone. No bo to jest po prostu nasz promień tej kuli dużej. Czyli to też jest 40, słuchajcie, 1. Więc nie wiem, czy wy to widzicie, ale nam powstał, słuchajcie, trójkąt prostokątny. Mniej więcej taki. Tutaj mam 41, tutaj mam 9, bo wiem, że ta odległość jest 9, a my mamy wyznaczyć pole przekroju. No więc jeżeli przetniecie sobie kulę, słuchajcie, no to zostanie nam po prostu nic innego jak koło. Więc jeżeli wyznaczymy sobie promień, o, ten promień, no to będzie, może inne R, ten promień, to będziemy wiedzieli, jaki jest promień naszego koła i po prostu policzymy pole koła. No ale żeby policzyć ten promień, to zastosujmy, pewnie już Wam przychodzi coś do głowy, No bo jak trójkąt prostokątny, to oczywiście twierdzenie Pitagorasa. Czyli mamy r do kwadratu dodać 9 do kwadratu równa się 41 do kwadratu. Czyli mamy r kwadrat dodać 81 równa się. I teraz ile to jest 41 do kwadratu? 41 do kwadratu to jest 40 do kwadratu, czyli 1600, dodać 40 i 41, ja obstawiam 1681. Przerzucamy 81 na drugą stronę i będę miał po prostu równe piękne 1600. Czyli jeżeli sobie to spierwiastkujemy, to mamy r równa się 40. No bo pierwiastek z 16 to 4, pierwiastek ze 100 to 10. 4 razy 10 to jest 40 decymetry. No i teraz jeżeli ja mam promień, to ja mogę policzyć pole mojego przekroju. Biorąc pod uwagę, że to jest koło, to pole koła liczymy jako pi razy r do potęgi drugiej. Czyli mamy pi razy 40 do potęgi drugiej, czyli to jest 16 i 2 zera, pi decymetrów kwadratowych. Pamiętajcie, bo pole jest zawsze w centymetrach kwadratowych. No i chyba, słuchajcie, już ostatnie zadanko. To będzie zadanko bardziej do samodzielnego rozwiązania, bo jestem ciekawy, jak sobie z tym poradzicie. Ja może Was troszeczkę naprowadzę. Otóż, jeżeli mamy kulę, tak jak i mamy kulę ziemską, no więc długość równoleżnika Ziemi. Równoleżniki, pamiętajcie, idą w tę stronę, prawda? Najdłuższy równoleżnik, jak dobrze pamiętam, to równik, tak? To są równoleżniki, a to są południki, prawda? No więc nas interesują równoleżniki. Więc jeżeli ja sobie tutaj narysuję, o, to jest mój równoleżnik, to jest mój, to co to jest? To jest mój równik, prawda? Jak dobrze kojarzę. No więc teraz chodzi nam o równoleżnik Ziemi, który odpowiada 30% szerokości geograficznej. Zobaczcie. Czyli tutaj o szerokości geograficznej 40%, czyli tu. Czyli ja wiem, że tutaj mam 30 stopni, a skoro ja tutaj mam 30 stopni, słuchajcie, to automatycznie ja wiem, że te 30 stopni mam też po prostu tutaj, bo to są kąty na przemian ległe, prawda? I teraz jeżeli ja narysowałem, słuchajcie, jeszcze sobie tą odległość, którą nawet przed chwilką mieliśmy, o, to powstał mi trójkąt prostokątny. Powstał mi trójkąt prostokątny, mniej więcej, który wygląda w ten sposób. Ja wiem, że tu jest 30 stopni, czyli automatycznie tu jest 60 stopni, a tu jest oczywiście kąt prosty. I teraz mamy obliczyć długość równoleżnika. Aby policzyć długość równoleżnika, no to potrzebujemy zdecydowanie naszego promienia, tego przekroju. Natomiast wiem, że promień kuli ziemskiej, czyli tutaj jest to duże R i to jest 6300. No i teraz możecie zastosować albo twierdzenie, albo jakąś funkcję trygonometryczną, albo jeżeli pamiętacie z podstawówki trójkąt 30, 60, 90, no to pewnie łatwo Wam będzie to policzyć. Natomiast można by było w sumie napisać, że R do dużego R to jest kosinus 30 stopni. Czyli małe r to jest duże R kosinus 30 stopni. I teraz mamy policzyć ostatecznie długość równoleżnika. Długość równoleżnika, czyli długość okręgu albo obwód koła naszego. To jest wzór, nie wiem czy pamiętacie, obwód może napiszę 2πr. No więc jeżeli pod kosinusa, w sumie to już rozwiązaliśmy zadanie, ale mimo wszystko słuchajcie, napiszcie odpowiedź napiszcie, jaka odpowiedź Wam dokładnie wyszła. Sprawdźcie sobie, ile to jest kosinus 30 stopni, no i oczywiście musicie później podstawić do wzorku. Słuchajcie, jeżeli chodzi o kulę, to tak naprawdę tyle. Starałem się wybrać zadania raczej, czy stworzyć zadania raczej ciekawsze, żeby nie były takie typowe. Oczywiście na początku rozwiązaliśmy sobie zadanie, które polega tylko i wyłącznie na podstawianiu do wzoru, no ale były też również zadania i ciekawsze. Pamiętajcie też o tej skali, tak jak wcześniej mówiliśmy sobie, że objętości są w skali k do trzeciej, a pola w skali k kwadrat, a promienie w skali k, bo takie zadania jak najbardziej mogą się pojawić na maturze. O sprawdzianie to ja już nie wspomnę, słuchajcie. Także to tyle. Żegnam się z Wami smerfastycznie, numerycznie i pamiętajcie, obejrzcie wszystkie odcinki dotyczące brył obrotowych, a na koniec oczywiście będzie sprawdzian. Także znajdźcie sprawdzian bryły obrotowe. To jest idealne, żeby powtórzyć sobie to przed sprawdzianem w szkole albo przed maturą. No i to tyle.